Cały zachód.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pokaż jakie zdrowe kanapeczki.
Zdrowe, tak, tak.
Elegancko. Kawusia się robi, kochani. Proszę. Dobra, dolewamy wody. Cyk. Zaraz trzeba zrobić unboxing nagrody na dzisiaj.
Burza.
Zapowiadałem na dzisiaj trochę deszczu chyba. Pogoda troszkę taka mniej pewna niż wczoraj. W miarę wyspani. Ale tyłka to nie urywa. Zobaczymy, co z tego będzie. siódma pięćdziesiąt, trzeba zjeść śniadanko, napić się kawki i pomyśleć, co dalej. Tak. Masz tu może pompkę do Amora, żebyśmy sprawdzili ciśnienie? Nie masz, nie? Pewnie to w samochodzie.
Mam w samochodzie, ale mogę szybko skoczyć teraz.
Po, nie, dobra, potem, potem. Ciśnienie sprawdzimy potem. Zaraz będzie trzeba wymyślić zagadkę na dzisiaj. Teraz sprawdzimy, jaką nagrodę dzisiaj będzie można wygrać. Tak, to jest wczorajsza? Nie, to nie jest wczorajsza, więc wylosowałem tą. Ponownie woreczek marki Momum, elegancki. Na zakupy, na piwko, na kebaba, po pakiet startowy, do szkoły, do pracy.
Jako domestik.
Ja często, często jeździłem z takim workiem do pracy, jak jeszcze pracowałem jak normalny człowiek. I sobie tu trzymałem jedzonko, a potem jak wracałem z pracy, to już woreczek do kieszonki, cyk, i można robić trening. Bez problemu. Dobra, sprawdźmy, co jest w środku.
Tomek nagrywa, więc założę dobra?
Znowu folia bąbelkowa do wysyłki przygotowana. Co my tu mamy? Mamy tutaj dwieście mililitrów uszczelniacza marki Momum. Momum Gum, Tyre Sealant. Poczytamy tutaj coś o nim, czy nie? Keep out of reach of children, wear eye protection, do not ingest, stains clothing. Na M T B od stu do stu trzydziestu mililitrów na sztukę, czyli takie coś Wam wystarczy, żeby uszczelnić sobie dwa kółka, przetestować sobie taki uszczelniacz i jak Wam się sprawdzi, to kupić sobie na przykład tam, nie wiem, litr czy pięć litrów. Yy, od razu z kluczykiem, ze wszystkim, także fajnie. I druga rzecz, która dopełni ten zestawik, to jest zestaw wentyli Momum, Momum T A F Tubeless Aluminium Valves, yy, z uszczeleczką, z kluczykiem, takie fajne, yy, eleganckie. Jak macie szosę ze stożkiem, to Wam nie styknie, bo mają czterdzieści cztery milimetry, ale do M T B nawet na jakimś tam troszeczkę wyższej obręczy będzie idealnie. Także znowu dzisiaj taki zestawik elegancko dla oponiarzy w, że tak powiem, w rytmie wczorajszego przebijania mojego opon. No to możecie sobie ewentualnie uszczelnić na nowo. Także to jest do wygrania. Pytanie jeszcze nie wiem, będzie potem. Odkładamy pakiecik. Cyk.
Tu w moim rowerku już jest nowa oponka, proszę, ładny Wolfpaczek. Panowie z serwisu Fenwixa mi to ładnie przez noc ogarnęli. Miła niespodzianka, szkodnik uregulował podobno cały temat i nie musiałem za to nic, że tak powiem, z własnej kieszeni wyłożyć. Szkodnik to, to moja ekipa podopiecznych, że tak powiem. Także rower troszkę opukany, nasmarowany. Maciej już wczoraj ładnie wyczyścił, nasmarował, wszystko jest gotowe. E, biorę ze sobą dzisiaj już tylko dętkę, nie biorę szydła, bo mi się skończyły, już nie kupuję, żeby nie mieć jakby wątpliwości, jak przebiję oponę, to po prostu pakuję dętkę. Maciej się rozciąga, pije węgle, pije Pepsi.
Tak jest. Udaję.
Dopijamy kawkę, chipsy wczoraj zjedzone, jeszcze nie wszystkie. Maciej, masz dzisiaj do przejechania trzydzieści cztery kilometry i tysiąc pięćdziesiąt metrów przewyższenia.
pięćdziesiąt metrów.
Jaki jest plan na ten wyścig?
Dwa, dwie godziny, hmm, dziesięć, piętnaście maksymalnie bym powiedział. Chciałbym tak przejechać. Jeżeli nie będzie awarii żadnej, to myślę, że to jest realne do zrobienia.
Dobrze.
Ale zobaczymy.
Oby nie było żadnych awarii w takim razie. Ja mam pięćdziesiąt jeden i tysiąc osiemset metrów przewyższenia, więc myślę, że trzy, trzy dziesięć, trzy piętnaście, coś w tych okolicach jest realne do zrobienia.
Awarii moich i nie moich.
Zobaczymy, co z tego będzie. Oby żadnych defektów, oby oponka Wolfpacka ładnie sobie z tym wszystkim poradziła, oby ta Vittoria z przodu też sobie z tym ładnie poradziła. Mam tylko teraz dylemat, bo ja lubię, jak jest ładnie, a teraz nie jest ładnie, bo z przodu mam inną oponę niż z tyłu. I to jeszcze w ogóle kolorystycznie, więc jak się Wolfpack sprawdzi, to kupimy Wolfpacka na przód, jak się nie sprawdzi, to kupimy Vittorię na tył. A Wolfpack będzie w razie czego wtedy na zapas, albo Vittoria będzie na zapas, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, szykujemy się powoli, bo ja mam za półtorej godziny start, Maciej za dwie.
O, to trzeba owsiankę zjeść.
A to ja jeszcze muszę coś zjeść, zrobić zrzut, pić dużo i jechać. Parametry, że tak powiem, życiowe są dramatyczne. Gotowość do treningu Garmina sześć procent. Dzisiejsze H R V z nocy sześćdziesiąt sześć milisekund. Przy moim standardzie około stu milisekund. Myślę, że wiecie, co to oznacza. Łup pokazuje dwadzieścia sześć procent recovery, także no dupy nie urywa, ale samopoczucie całkiem git.
Mam sześć. Ja mam recovery lepsze niż to, mam czterdzieści cztery recovery.
czterdzieści cztery recovery, no to, to, to jest...
Mm.
On się umie regenerować, nie to co ja.
No jak?
Jakbyś...
Tak to jest, jak się kupi przypadkowo piwko alkoholowe, a nie, a nie bezalkoholowe.
Tak było.
Później recovery jest lepsze.
Pił piwka bezalkoholo-, bezalkoholowe, które okazały się alkoholowymi.
No.
Jak wstał z łóżka, po prostu to się zakręciło w głowie i się okazało, że jednak są alkoholowe.
Tak.
Ale my tutaj na vlogu nie promujemy alkoholu w żadnym wypadku, absolutnie.
Absolutnie.
Ja piję tylko bezalkoholowe, ja w ogóle alkoholu nie piję.
Ja też.
Ja się alkoholem brzydzę. Mówię to całkiem serio.
Ale najważniejsze jest to, że musimy sobie zrobić teraz jedzonko. Lecimy. Dobra, dzisiaj na oczach fotochromik, bo pogoda taka troszeczkę mniej pewna. Dramatu nie ma, ale w lesie pewnie będzie ciemno. Czekam na Macieja. Analizuję sobie traskę. Na początek dzisiaj głównie w dół. Dopiero potem gdzieś od dziesiątego kilometra zaczyna się jakieś większe podjeżdżanie. No i będzie co podjeżdżać łącznie, ale mam nadzieję, że jakoś to sprawnie minie.
Dzień dobry, szybkie podsumowanie. O, dojechałem, defektów nie było, jechało się całkiem nieźle. Plecy mnie tak bolą, że to się w głowie nie mieści. No ale spoko, trzy dwadzieścia. Jeżeli chodzi o wynik, to póki co coś koło pięćdziesiątego miejsca, ale będzie pewnie aktualizacja, bo część osób się zgubiła i nadrobiła trasę, część osób skróciła i a, gdzieś tam sześć, sześć kilometrów mniej mają i przewyższenia też czterysta metrów. Ja akurat pojechałem dobrze, dystans, przewyższenia się zgadzają. Jestem zadowolony, ale tak naprawdę no nie ukrywamy, że ściganie zacznie się dopiero jutro, gdzieś tam od tego trzeciego dnia, jak zmęczenie już porządnie wejdzie. Ja już czuję, że trochę nogi zmęczone, najbardziej te plecy, także jestem umówiony dzisiaj jeszcze na masaż, żeby je dopracować, bo też gorzej mi się przez to śpi. No i co? Nie będę przedłużać dzisiaj tego vloga. Jest trochę więcej ujęć chyba z trasy, więc coś z tego poskładaliśmy, jak już wiecie. Może coś jeszcze dogramy potem, jak będziemy, jak będziemy śmigać na jakieś jedzenie czy coś. Maciej podsumuje sobie swój start. Tak czy inaczej, ciężka trasa dzisiaj, tysiąc osiemset metrów przewyższenia dało się we znaki. E, druga sprawa, że no olbrzymy były ciężkie, topornie mi się to jechało. Resztę zjazdów całkiem spoko. Dużo bardzo takich, e, znaczy bardzo długich, dużo długich, bardzo stromych podjazdów, ale radziłem sobie na nich dobrze i tam raczej wyprzedzałem niż byłem wyprzedzany. W ogóle startowałem gdzieś tam z końca prawie sektora, bo późno przyjechaliśmy i myślę, że praktycznie nikt mnie nie wyprzedził, a tylko ja całą trasę wyprzedzałem, także jestem zadowolony. Dobra, e, zanim zaczniemy oglądać short track, to jeszcze podsumowanie konkursu i odpowiedź na pytanie. Maciej, trzymaj komisyjnie, żeby nie było, że oszukuję.
Już, czekaj, tylko podłączę tu energię odnawialną.
Dobrze. I sprawdzamy, co tutaj jest. Przód. Podpinam.
To ja włączę może światło, co?
Włącz światło, no będę widzieć.
Teraz tu się przesunę, wsunę, ale nie widzę.
Dobra. Ile to będzie? Czekaj, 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 czekaj.
Okej, żeby było zbliżenie, teraz ty mów.
No, to jest takie siedemdziesiąt dziewięć jak na moje. Chociaż czekaj, jak tak patrzę na wprost. siedemdziesiąt pięć P S I z przodu. Dobra, ustalamy, że jest siedemdziesiąt pięć.
Dobra. Okej. Zgadzam się. Coś tu wyłączył się ekran, ale nadal, nadal nagrywa, tak?
Nie, to nagrywa, nagrywa.
Dobra.
I tył.
W sumie mogliśmy odsunąć ten mój rower, to było...
Dobra. Bez kombinacji. I tył.
Tył, proszę zbliżenie. Teraz na wprost patrzę. No to jest moim zdaniem równiutkie sto trzydzieści P S I.
Czy weryfikacja? Zgadza się.
Dosyć mało w sumie jak na mnie, ale dobra. Muszę dopompować. Czyli mieliśmy siedemdziesiąt pięć i sto trzydzieści, dwieście pięć P S I łącznie.
Tak jest.
Także to jest odpowiedź na dzisiejsze pytanie.
Okej.
Zwycięzca zostanie powiadomiony o tym w komentarzu. A my spadamy oglądać short tracka i wypoczywać. Jesteśmy po obiadku. Czeka nas dzisiaj jeszcze kolacja grillowa bike maratonu.
Bike Adventure!
Jesteśmy Bike Adventure, jesteśmy po piwerku, oczywiście bezalkoholowym.
Tym razem już tak.
Tym razem już tak. Maciej też o to zadbał.
Weryfikowałem to podwójnie.
No i co, odpoczywamy. No i ostatnia rzecz, czyli pytanie konkursowe i na jutro jest trochę bardziej skomplikowane. Chcę, żebyście podali mi sumę, yy, wyliczoną przez Garmina dynamiki jazdy M T B. I chodzi tu o trudność, płynność i wszystkie skoki. Sumę tych trzech liczb. I teraz wiem, że to jest dosyć trudne, żeby ogarnąć tak z niczego, jakie to będą cyferki, więc dla podpowiedzi e, dzisiaj trudność dwieście, płynność pięć przecinek sześć i wszystkie skoki szesnaście sztuk, tak jak widzicie tutaj. I druga sprawa e, z wczoraj, żebyście mieli też pogląd, jak to wyglądało. Z wczoraj e, powychodziło... Hmm, chwileczkę, bo się ładuje. Wczoraj powychodziło trudność sto siedemdziesiąt siedem, płynność cztery jeden, skoki wyszły dwie sztuki. Także wiecie, jak wyglądały trasy, wiecie, jak wygląda jutrzejsza trasa, możecie sobie to prześledzić. Garmin mój jest ukryty do rozstrzygnięcia konkursu, żeby nikt nie mógł sobie tego podejrzeć. To się na STRAVA ani na żadne inne rzeczy nie uploaduje, więc no nic. Zgadujcie, suma tych trzech rzeczy. Trudność, płynność, skoki. Podajcie w komentarzu. No i to na tyle. Widzimy się jutro.